Dzień dobry Państwu. Witam Państwa Zespół Tańca Ludowego Pruszkowiacy. Drodzy Państwo, dziś mamy Noc Muzeów. My Noc Muzeów chcemy zacząć w ten sposób, że otwieramy naszą wystawę fotograficzną czterdzieści lat Zespołu Tańca Ludowego Pruszkowiacy. Jak łatwo szybko policzyć, zespół powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku z inicjatywy pani Danuty Jaśkiewicz i przez nią był przez trzydzieści osiem lat prowadzony. W tym roku mamy nasze urodziny, czterdzieste. Zaczynamy właśnie to świętowanie wystawą. Od razu zapraszam już w przyszłym tygodniu mamy, kon-, przepraszam, dwudziestego szóstego, tak, przyszły tydzień, na Dniach Pruszkowa będziemy występowali o szesnastej. I ósmego czerwca wielki koncert na hali Znicz, nasz koncert jubileuszowy. Przede wszystkim witam Państwa, ale jak to ja zapominam o najważniejszym savoir-vivre. Witamy serdecznie pana prezydenta miasta Pruszkowa, Pawła Makucha. Witam serdecznie przybyłych panią sekretarz miasta. E, witam dyrektorów instytucji, którzy również e, przybyli. E, panią dyrektor Ewę Sowę, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury. Widziałem panią Dorotę, dyrektor muzeum. Nie wiem, czy, czy już umknęła z obowiązkami do, do siebie do budynku. E, witamy panią Anię, dyrektor e, M D K u. Bardzo serdecznie zaprzyjaźnionego z nami bardzo mocno, bo e, dwie instytucje, M O K i M D K, są ściśle związane z Pruszkowiakami historycznie, e, bo mieliśmy jako zespół najpierw istnieliśmy właśnie w ramach tych instytucji, w ramach e, M D K u i w ramach e, M O K u. Dopiero od niedawna jesteśmy e, instytucją oddzielną, ale nie zrywamy naszych więzi jak najbardziej <laughs> i bar- bardzo się przyjaźnimy. Na zdjęciach będziemy mogli zobaczyć pruszkowiaków, też tych najstarszych, bo tu mamy dorosłą grupę, kiedy byli w wieku tych najmłodszych. E, To powiem szybko o grupach. E, Mali Pruszkowiacy, machamy rękami, to są nasze przedszkolaki. E, Grupa krakowska, gdzie jesteście? E, Grupa łowicka e, i grupa dorosłych. Nie wszyscy są oczywiście, nas jest ponad setka. E, kapela, kapela, no właśnie. <laughs> E, tu po mojej prawej stronie jeszcze jest nasza kadra. Piotr Zalipski, nasz kierownik artystyczny, Bogdan Nizdorski, nasz kierownik muzyczny. E, nasze kochanie, nasze kochane, pa, o, jest pani Maria. E, pani Maria, to powiem, powiem od razu.
Pani Maria z zespołem jest związana najbardziej z nas wszystkich. Bo pani Maria przyszła do zespołu pół roku po tym, jak, go jak został utworzony. Tak, dokładnie. Wielkie brawa dla pani Marii z czterdziestoletnim stażem zaangażowania dla Pruszkowiaków, z wielką miłością do tego. Ja mógłbym gadać długo, ale przekażę mikrofon panu prezydentowi. Bardzo proszę o, o oficjalne otwarcie naszej wystawy, gdyż pan prezydent jest współorganizatorem nie tylko wystawy, ale całego naszego jubileuszu.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pruszków. Dyrektor w zasadzie powiedział już wszystko. Myślałem, że troszeczkę błysnę znajomością historii zespołu, natomiast no, nie będzie mi to dane. Drodzy Państwo, rok wyjątkowy, wyjątkowy dla zespołu. Dzięki tutaj staraniom pana dyrektora jest naprawdę co oglądać i proszę mi wierzyć, to co wspomniał pan dyrektor, Dni Pruszkowa i koncert ósmego naprawdę będą bardzo duże wydarzenia, na które bardzo, bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Korzystając z okazji, zanim przejdziemy do wystawy, chciałbym Państwa bardzo serdecznie zaprosić do udziału w Pruszkowskiej Nocy Muzeów. Już po obejrzeniu wystawy zapraszam Państwa do Urzędu Stanu Cywilnego, Muzeum Starożytnego Hutnictwa. Widzę, jest pani dyrektor, dołączyła do nas, witamy serdecznie. Potem proponuję, drodzy Państwo, spacer do Kamyka. Myślę, że pani dyrektor zabierze wszystkich chętnych i pokaże, i pokaże, co ma. A na koniec bardzo, bardzo serdecznie zapraszam do urzędu, gdzie będzie można wejść do gabinetu. Czekam na Państwa, zastępcy, pani sekretarz, dzisiaj do godziny pierwszej w nocy. Także będzie mi bardzo miło Państwa widzieć. Drodzy Państwo, nie przedłużając, bo ja nie mogę się już doczekać. Przyznam się, że już wczoraj tutaj wieczorem chodziłem, próbowałem coś podejrzeć, ale się nie udało. Widać? No te, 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 teraz, te, te, teraz to już widać. Kto będzie ściągał?
E, tutaj poproszę z grupy Kukułowieckiej dziewczyny. Prosimy, żebyście przeszły i mogły pozrywać wszystkie, wszystkie folie. Najwyższe, najwyższe.
Słuchajcie, wystawa jest otwarta. Zapraszam do oglądania raz jeszcze. Dyrektorze, dziękuję bardzo.
A my zaśpiewamy troszeczkę, żeby jeszcze umilić to oglądanie naszej wystawy. Chciałem bardzo podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tej wystawy. Panu prezydentowi jako współorganizatorowi, naszym sponsorom firmie Kabex i firmie Dekatrans, wszystkim osobom, które pomogły też w zespole w organizowaniu tej wystawy. Kasia, która pomagała nam dobierać zdjęcia, wszystkich, którzy przynieśli właśnie te, te zdjęcia ze swoich archiwów, wygrzebali i teraz będziemy mogli je wszyscy podziwiać. Okej, to my zaśpiewamy to co, kukułeczkę na początek, dobra? Okej.
Jest fontanna. Tak rącznie. No, dwie siostry ma tańczące. Rośnie, żeby było.